Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Pod lupą na kanale kukuspace, całkowicie nowej przestrzeni na polskim YouTubie dla wszystkich miłośników zegarków. Dziś myślę, że wybór dość nieoczywisty, a mianowicie przed Wami zegarek francuskiej marki Bell&Ross. Serdecznie zapraszam. Bell&Ross, model BR S Black Matte, oznaczenie referencyjne BRS-BL-CEM. Zegarek niezwykle charakterystyczny ze względu na choćby kształt koperty. Ma on swoich zwolenników, jak i przeciwników, natomiast jeżeli ktoś szuka fajnej, moim zdaniem kostki, a jednocześnie niezbyt klasycznej, do noszenia na co dzień, to może być to ciekawa propozycja. Tarcza gładka, w kolorze czarnym, utrzymana w bardzo surowym, minimalistycznym klimacie. Ilość detali i innych elementów ograniczono tutaj bowiem do prawie minimum. Indeksy zrobiono w kolorze białym i dzięki temu bardzo kontrastują z całą resztą, przez co łatwo odczytać na tym zegarku godzinę. Ten model ma nawiązywać do zegarków z grupy tzw. pilotów, dlatego też charakterystyczne są tutaj indeksy na godzinie 12, 3 i 9. Ponadto kształtem zainspirowany jest instrumentami lotniczymi. Jeśli chodzi o komplikacje, to zegarek ten wyposażono jedynie w datownik, który znajduje się między godziną 4 a 5. Fajnie, że dysk daty jest czarny, dzięki temu nie zwraca na siebie uwagi i zbytnio nie przeszkadza. W przypadku nadruków, jak na pilota przystało, gdyż musi być on maksymalnie czytelny, znajdziemy tutaj jedynie logo marki pod indeksem na godzinie 12 i napis Swiss Made na samym dole tarczy. Aktualną godzinę pokazują nam trzy wskazówki, minutowa i godzinowa umieszczone centralnie, a sekundowa zamontowana na subtarczy na godzinie 6. Ponadto wskazówkę godzinową i sekundową oraz indeksy godzinowe pokryto masą luminescencyjną świecącą na niebiesko, przy czym warto pamiętać, że ta luma jest tutaj raczej symboliczna i nie świeci zbyt długo. Całość podziwiamy przez płaskie, szafirowe szkło z antyrefleksem. A teraz koperta i niecodzienny materiał jej wykonania. Jak informuje producent, jest ona ceramiczna, w całości wykończona w macie, bez żadnych szlifów i polerowanych detali. Ciekawym ozdobnikiem natomiast są imitacje śrubek umieszczone w jej narożnych częściach. Jeśli chodzi o koronkę, to jest ona wciskana i umieszczona klasycznie na godzinie 3, dość niewielkich rozmiarów. Dla mnie może mogłaby być nieco większa. Na jej szczycie znajdziemy symbol ampersand będący sygnetem loga marki.
Wymiary i parametry tego zegarka kształtują się następująco. Szerokość bez koronki 39 mm, lug to lug niecałe 46 mm, grubość 8 mm, rozstaw uszu 24 mm, klasa wodoszczelności 100 metrów, a waga niecałe 80 gramów. Dekiel dopasowany do kształtu koperty, przymocowany za pomocą śrubek, również w kolorze czarnym i również w matowym wykończeniu. Zdobienie ogranicza się jedynie do logo marki i wszelkich podstawowych informacji na temat tego zegarka. A do działania zaprzęgnięto tutaj kwarcowy mechanizm BR kaliber 102, dla którego za bazę posłużył z kolei mechanizm ETA E61 511, wyposażony, jak już wiemy, w prosty datownik typu Date. Zegarek otrzymujemy na gumowym, gładkim pasku, nie za sztywnym, nie za giętkim, ale w odczuciu dość solidnym. Zapinamy go klasyczną klamrą, która tutaj jest również wykończona w macie, pokryta czarną powłoką PVD. Tak zegarek wygląda na moim nadgarstku 18-18,5 cm i szerokości 58 mm. Uważam, że przede wszystkim ze względu na grubość koperty jest to bardzo wygodna opcja, a przez to, że bryła jest zamknięta w kwadracie, to nie odczuwa się zbytnio tych 39 mm szerokości i finalnie nosi się jak większy. No i jak Wam się podoba? Dla mnie, jakbym miał gdzieś tę markę, ten model przyrównać, nie wiem, na przykład do motoryzacji, to postawiłbym ją na jednej półce z Saabem. Nie da się obok niego przejść obojętnie. Albo się podoba, albo nie. Ja mam dosyć spaczony gust, o czym już wiecie, więc mi się oczywiście podoba, natomiast jestem bardzo ciekaw Waszych opinii i Waszych komentarzy. Nie krępujcie się i napiszcie, co sądzicie na temat tego zegarka. Oczywiście nie zapomnijcie też o lajkach i o subach. To nic nie kosztuje, a stanowi realny wkład w rozwój tego kanału. Nie zawracam Wam już głowy. Dzięki za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.